Strefa buforowa będzie na podstawie ustawy z 2021 roku robiona. A ja mam tu głosowanie. 2021 rok. Platforma Obywatelska przeciw. Lewica przeciw. Polska 2050 przeciw. Zobaczymy, jak posłowie głosowali. Posiedzenie 42, głosowanie 37. Poseł Zembaczyński przeciw głosował pan.
Potwierdzam, potwierdzam.
Przeciw był pan.
No oczywiście, zaraz się odniosę.
Pan poseł Zalewski przeciw głosował pan.
Skandal, panie pośle.
A dzisiaj będą panowie tłumaczyć, dlaczego ta sama ustawa ma wejść i będzie dobra.
Ojej. Skandal po prostu.
Widać
Ja to muszę
Bo mamy 5 minut dosłownie.
hipokryzję waszą.
Pan Zembaczyński
Nie ma żadnej
Nie, ale to moja kolej.
teraz.
Panie ministrze, dziękuję bardzo.
Ale te głosowania naprawdę mówią wszystko.
Panie pośle,
Więc, drodzy państwo, oczywiście, że głosowaliśmy wtedy przeciw i byliśmy przeciw dlatego, że PiS kręcił na kryzysie migracyjnym polityczny bicz, między innymi na opozycję, poprzez stosowanie takiej naprawdę zawiłej propagandy dążył do tego, żeby wykopać polityczne złoto na kryzysie migracyjnym i
Wiesz,
a co to znaczy? Co to znaczy?
wtedy byliśmy, no, po prostu wprowadził permanentną dezinformację w ramach działalności rządu odnośnie tej strefy buforowej i niech pan to ustoi, wytrzyma, to jest poważny program i niech się pan poważnie zachowuje.
w sprawie muru, jak pan głosował. No to niech pan poważnie się odnosi do tematu.
Proszę o chwilę jeszcze, niech pan wytrzyma.
Panie pośle, zaraz pan się wypowie, moment.
Dlatego byliśmy wtedy przeciw, ponieważ rząd PiS-u cynicznie wykorzystywał kryzys migracyjny do swojej populistycznej polityki.
Ale jak?
Dzisiaj, no w taki sposób, żeby polaryzować, żeby dzielić i próbować wykorzystywać w polityce wewnętrznej.
To znaczy... Ale to znaczy, że wtedy strefa buforowa nie
Wtedy tak. Nie.
Bo to jest ten mur,
była
Pani
tak?
potrzebna? Bo to jest prosta rzecz.
redaktor, to jest bardzo oczywiste, że wtedy nie znaliśmy realnych potrzeb państwa, bo były one ukrywane poprzez to, że ukrywano to, co się dzieje na granicy, poprzez to, że próbowano używać propagandowo tego kryzysu
Ta strefa buforowa, to jest strefa buforowa.
Ale co ukryto przed panem, że myślał pan, że strefa buforowa nie jest potrzebna?
migracyjnego. I już odpowiem. Przede wszystkim całą koncepcję budowy płotu, która okazała się dzisiaj nieskuteczna, jest to wyłącznie płot, a nie zapora. To jest po pierwsze. Po drugie, stosowano narrację antyuchodźczą w kampanii wyborczej po to, żeby wykopać polityczne złoto i przysporzyć sobie głosów. I to było moralnie naganne. Dlatego głosowaliśmy przeciw.
No tak, ale...
Dzisiaj jesteśmy w dobie odpowiedzialnej polityki.
A dzisiaj minister Sikorski mówi tak, 90% tych gości, którzy ranią naszych żołnierzy, próbując przebić się przez granicę, to są osoby z wizami rosyjskimi, więc są one zachęcone, a może i rekrutowane do tej
Nie. I jesteśmy w sytuacji... Potwierdzam.
A wtedy nie było.
operacji.
Potwierdzam. I to jest dzisiaj nowa sytuacja, w której zmienił się profil osób, które są przez reżim pchane przez polską granicę.
Wtedy nie byli.
Zmieniła się sytuacja również w wyniku działań na froncie wschodnim w Ukrainie i dzisiaj ta strefa buforowa jest odpowiedzią na nasilenie, natężenie wojny hybrydowej, która dzisiaj niestety w przededniu wyborów europejskich w najbliższy weekend oraz wyborów prezydenckich w USA będzie nabierała na sile i my musimy temu przeciw...
Czyli pan mówi, sytuacja się zmieniła diametralnie i teraz już uważamy, że...
Tak, zmieniła się diametralnie i komunikacyjnie my jesteśmy uczciwi wobec
Aha.
Komunikacyjnie.
ludzi i wyborców, <laughs> dlatego że mówimy prawdę o tym, co się tam dzieje i przede wszystkim nie staramy się
Dobrze, panowie, bo to naprawdę mamy 3 minuty niecałe.
Panie redaktor, czy ja mogę?
uzyskać, wykopać
Zdanie,
Dajmy
politycznego złota.
Czy ja
mówić
panie pośle.
mogę?
posłowi Zembaczyńskiemu.
Zdanie.
Ja oddaję swój głos posłowi Zembaczyńskiemu.
Otóż ja głosowałem, po pierwsze głosowałem za zaporą, a po drugie w imieniu Polski 2050 powiedziałem następujące słowa, które są ważne do dzisiaj.
Ale to jest zapora?
To jest strefa buforowa.
Zgadzamy się co do jednej rzeczy, że w wyjątkowych wypadkach, panie pośle, bardzo ograniczonych i zdefiniowanych, dobrze uzasadnionych, Potrzebne jest ograniczenie dostępu do granicy,
Ale to jest strefa buforowa.
Tylko panie pośle, czyli pan głosował przeciw strefie, ale za zaporą, w takim sensie.
szczególnie w warunkach zaostrzającego się konfliktu. Moment, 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 moment.
Przeciw strefie.
Ja głosowałem za zaporą, natomiast
No przeciw
Ale przeciw.
głosowałem, byłem zwolennikiem, powtarzam, ograniczenia dostępu do tego obszaru, który naprawdę jest niebezpieczny. Dzisiaj też jestem. Powiedziałem to przed sekundą. Ta ustawa doprowadziła do tego, że cały olbrzymi kawał Polski został wyłączony zupełnie arbitralnie.
Pan Gosek?
Więcej. I bez tego, czego pan dzisiaj broni. Co pan robił wtedy?
Głosowałem za.
Bez odszkodowań dla przedsiębiorców. I my dzisiaj mówimy, Polska 2050.
po 2000 będzie teraz.
Jeżeli jest jakiś powód, dla którego minister
Dobrze, panowie, bo
Po 2000 jak na Marywilskiej.
spraw wewnętrznych chce ograniczyć na większym obszarze, muszą być pełne odszkodowania.
muszą być odszkodowania. Dobrze, bo naprawdę zaraz skończymy. Pan Gosek.
To jest stanowisko.
Wielce szanowny panie pośle Zembaczyński, nic się nie zmieniło w profilu. To wtedy lądowały samoloty z Bagdadu, to wtedy też trwała wojna hybrydowa, to wtedy trwała operacja specjalna reżimu Putina i doskonale pan o tym wie.
Nie ma pan o tym pojęcia.
Zmieniło się tylko tyle, że dzisiaj pan zmienił zdanie, bo dziękuję panu posłowi Kamińskiemu, skorzystam.
Nie, nieprawda to jest. To jest nieprawda.
Ale co nieprawda? To jest nieprawda? Czy to jest falsyfikat to jest? To jest nieprawdziwe?
Nie, proszę pana, pan próbuje manipulować opinią publiczną, wprowadzając ludzi w błąd.
Czy tak pan głosował w sprawie strefy buforowej?
Dzisiaj jest zupełnie inna sytuacja na
No ale
To jest ustawa.
granicy.
jak jest inna?
Trwa wzmożenie i potrzebna jest reakcja rządu i my tą reakcję podejmujemy w transparentny sposób,
To jest...
Pan Kamiński, ostatnie zdanie
anonsując to wcześniej.
Pan popierał ograniczenie działalności
i kończymy program. Panowie.
Jeśli mogę skomentować działalność obecnie rządzących, to powinienem przeliterować słowo hipokryzja.
gospodarczej bez odszkodowań.
Na szczęście pan tego nie zrobi, a ja państwa zapraszam do głosowania w najbliższą niedzielę, żeby antyeuropejski komponent był w mniejszości, a Unia Europejska solidarna wygrała z Putinem.
Panowie. Tak, no oczywiście do postaw takich obywatelskich zachęcamy wszystkich, a myślę, że też widzowie, oglądając programy publicystyczne, mogą sobie wyrobić opinię i przybliżyć się do decyzji o tym, na kogo oddać głos.
Bardzo prosimy o pójście do głosowania.